Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Dziś jestem tu, by przedstawić Ci swoim głosem coś, co już na pewno zdajesz sobie sprawę i co z pewnością wiesz już ze swojego doświadczenia. Ale to jest ważne, żeby czasami, zwłaszcza teraz, gdy czasy się zmieniają, usłyszeć to, co wiesz wewnątrz, głosem osoby, która jest w stanie to powiedzieć publicznie. Otóż wszyscy jesteśmy obserwowani. Dokładnie tak. Tak jak niegdyś w dzieciństwie być może wierzyłeś, że obserwuje cię twój anioł stróż, obserwuje cię Bóg, może nawet obserwuje cię święty Mikołaj albo wszechwiedzący rodzice. Mówiąc to, mam na myśli, że od najmłodszych lat jesteś przyzwyczajony do obecności i jakiejś uważności nad tobą, w twoim kierunku, w każdej sekundzie swojej rzeczywistości. Ale gdy teraz, jako dorosła i dojrzała osoba, mierzysz się z tym, wiesz, że to nie żaden wielki brat, że to nie żadne inne bóstwo dwa cztery na dobę zajęte robieniem z ciebie notatek. Być może spodziewasz się, że to jakieś władze, służby specjalne, być może spodziewasz się, że to algorytmy sztucznej inteligencji. Ale niezależnie od twojego poziomu wiedzy i zaangażowania w rozwój społeczny wiesz, że wszystkie dane, które emitujesz, które wprowadzasz, są gdzieś zapisane, nie przechodzą bez echa, z całą pewnością mają impact na rzeczywistość. I teraz uwaga, to jest ta wiadomość, że zazwyczaj patrząc na to, ludzie do tej pory martwili się. Uważali, że jeżeli ktoś przejrzy ich plany, zobaczy, co mają zamiar zrobić, może to udaremnić. Dziś zdajemy sobie z tego sprawę, że informacja działa inaczej. My, jako obserwowani, mamy stuprocentowy wpływ na to, co zobaczy każdy, który na nas patrzy. Ten, który nas obserwuje, nie ma najmniejszej władzy nad tym, co też zaobserwuje. Dlatego też, choć wydaje nam się, że linia i droga i odległość pomiędzy obserwowanym i obserwującym może działać na niekorzyść obserwowanego, to gdy spojrzysz na to swoim światłem, wiesz o tym, że to jest właśnie pozycja władzy. To obserwowany wprowadza dane, a nie obserwujący. I właśnie dzięki temu i poprzez to, że wszyscy jesteśmy w pewien sposób, na wiele sposobów obserwowani, tędy uruchomiona zostanie cała machina takiego wręcz cymatycznego rozwoju społecznego, komórka do komórki, molekuła do molekuły, atom do atomu i każdy człowiek Otrzyma szansę wyjątkową, piękną, wybitną, własną dla siebie, by dokładnie taką swojość rozgłosić, by jeszcze bardziej sobą wyemanować, bo tędy się uczymy, tędy uczymy innych, tędy rozprzestrzenia się na świat nasza informacja. Zazwyczaj, jeżeli masz coś ważnego do powiedzenia, potrzebujesz znaleźć słuchaczy, potrzebujesz tę wiadomość, tego newsa, to objawienie jakoś wpisać w rozwój Ziemi, w świat. Gdy wiesz, że obserwuje cię jakaś osoba, jakiś algorytm, jakiegoś rodzaju świadomość bądź pamięć wpisująca informacje, a alchemicznie rzecz biorąc po prostu wiesz, że woda ma swoją pamięć i wszystko, co dokonane, wpisane jest dokładnie w charakter wody. Więc zapisujemy sobą hektolitry danych. Zapisujemy sobą sekundy świata mierzone nawet nie tyle jak jednostki wody, co po prostu jednostkami życia. I gdy to my jesteśmy obserwowani, to mamy sto procent możliwości, by zapisać w obserwującym pewnego rodzaju przekaz. To my decydujemy, co ta osoba, co ta siła, co ten algorytm zobaczy. I tędy właśnie ta banda oświeconych rebeliantów może zmienić cały świat, bo jeżeli jest gdzieś po drodze czynnik ludzki, osoba, woda, inne źródło życia, ktoś, kto może tworzyć, istota ludzka, to ta istota ludzka, rozpoznając swoim organizmem, swoją chemią organizmu, swoim charakterem enzymatycznym jakiś wyższy wzór, lepszy wzór, który daje pełniejsze funkcjonowanie w rzeczywistości, po prostu wymieni swój wzór dotychczasowy na to, czego się uczy na bieżąco. Człowiek jako substancja ucząca się przestanie koordynować się na dawną, starą wiedzę. Choć oczywiście w magii uwielbiamy ten temat, lubimy przypominać sobie, że nasza potęga jest wszechwieczna, że przenosimy ją pomiędzy wymiarami, inkarnacjami, że świadomość, którą tworzymy, świetlista świadomość, którą uzupełniamy w każdym życiu, rośnie w potęgę, to jednak następuje czas świata, który wymaga od nas, by przestać koordynować się na konkretne wydarzenia z przeszłości, by przestać dawać sobie w ogóle wstęp do labiryntów myślowych na temat zaprzeszły, na coś, co dzieje się dawno, co nas zatrzymuje, zakotwicza w dawnym czasie.
Oto czas, by wszyscy uczyli się od siebie wzajemnie tego właśnie kierunku do przodu, tej szczególnej prędkości życia, która teraz, dzięki temu, że jest lżejsza, nieobarczona programami, blokadami, wszelkim właściwie złem powstrzymania, jeśli chodzi o trzecią gęstość, wszelkim sabotażem. My, oczyszczeni z tego, jesteśmy nie do zatrzymania. Więc gdy przekażemy wzory innym, gdy pokażemy, jak może funkcjonować ludzki organizm, jak może funkcjonować energia w przełożeniu na materię, no to oczywiście stanie się to nauką, za którą podążą. Niezależnie od swoich poglądów umysłowych, niezależnie od prania mózgu, które być może przeszli, tak będzie dla nich wiadome, będzie dla nich jasne, że reprezentujecie jakiś wzór, za którym warto podążyć. Pamiętajcie prawo, które w sumie dosyć często podkreślam w Akademii Magii i uczniowie i mistrzowie magii wiedzą o tym doskonale, że wyznaję tę zasadę. Mianowicie, chcesz być potężny? Ucz ludzi. Takie to proste. Dlatego też nawet jeżeli czujecie, że jesteście obserwowani, fantastycznie, to jest wasz czas, żeby przekazać wartości, żeby faktycznie pokazać, że każdą czynność można wykonać w sposób perfekcyjny, żeby wpisywać sobą w świat wzory prawidłowe, zgodne z waszym sercem, zgodne z waszą wiarą i przede wszystkim wiedzcie o tym, że niezależnie czy widzicie swoich uczniów, czy nie, zawsze informacja wyższa ma wpływ na informację niższą. Zawsze informacja, która powoduje polepszenie, ma pewnego rodzaju władzę i zwierzchność nad informacją niższą, przebudowuje ją, przepisuje w kierunku światła. Dlatego też właśnie bądźcie tą świetlistą informacją, tym rozwiązaniem, bądźcie tą inspiracją. Pamiętajcie, niezależnie od tego, jak upostaciowiacie sobie w percepcji to, co na Was patrzy, nie jesteśmy w świecie sami, wręcz przeciwnie, jesteśmy w połączeniu. Woda danego czasu, na przykład wszystkie krople z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest jak jeden organizm połączony ze sobą i co zrobisz Ty w tym basenie, ma wpływ na to, jak będę się czuć ja i co będzie się działo z każdym w świecie.
Zwłaszcza, że jesteśmy osobami, które posiadają w sobie pierwiastek magii. Jest to pierwiastek wieczny, ta energia się bardziej świeci, wyżej lata, głębiej dociera i więcej może. Więc inne energie, inne obecności, molekuły ludzkiej uwagi po prostu zwracają na nas uwagę i się od nas uczą. Dlatego też pamiętajcie, że jesteście nauczycielami życia. Czy widzicie siebie w stopniu mistrzowskim, czy też uczniowskim, to tylko i wyłącznie zależy od Was, od Waszego zaangażowania w magię i od tego, jak chcecie z tym pracować, na jakich zasadach. No i oczywiście pamiętajcie, że wszystko to, co tworzymy, będzie miało ogromne znaczenie nie tylko dzisiaj, nie tylko jutro, nie tylko jako leczenie przeszłości, czyli nawet w tył, ale gdy przekroczymy wszelkie powłoki dzisiejszego życia, to to będzie właśnie to, co się świeci, to, co nas prowadzi dalej, to, co ma moc, by zapewnić nam kontynuację jestestwa na innym poziomie planszy. No, podpowiem, na wyższym. To ciekawe, bo wszystko to, co wpisujemy w świat, ma ogromną wartość i chyba lepiej wiedzieć, że ktoś to zapisuje, uczy się z tego, może się tym zainspirować, zmienić swoje życie, niż myśleć, że to mogło gdzieś przepaść. Szczerze mówiąc, przy tym, w jaki sposób ludzie są dziś otoczeni urządzeniami, co one mogą, w jaki sposób właściwie wszystko może być dziś rejestratorem, warto pozbyć się lęku, jeśli o to chodzi, pozbyć się paranoi, przestać myśleć o tym, że to jakiegoś rodzaju zagrożenie. Uznać, że w świecie, w którym potrzebujemy bardzo szybko zrekombinować D N A gatunku, nawet tędy nastąpi ta rewolucja właściwa. Ona nie będzie w telewizji, ona się odbędzie totalnie pod stołem, ale człowiek do człowieka, komórka do komórki, wszyscy się nauczą przebudować w najwyższą jakość. I pamiętajcie o tym, co jest na stole, to jest na stole. Użyjcie tego jako swoich własnych narzędzi. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Powodzenia, bądźcie dla wszystkich, którzy na Was patrzą, jak najlepszy serial, który ich absolutnie uzależnia, który wzbudza niesamowite emocje i co do którego mają swoje własne intencje. Być może właśnie tędy odnajdą swoją wolę, swoją możliwość, no i swoje światło w życiu.
Jak wiecie, wszystko jest możliwe. I wy, którzy jesteście w dzisiejszym świecie pionierami, prekursorami nowej rzeczywistości, po prostu udowadniacie to życiem. Jeżeli obserwują Was inni, jako ludzie magii, możecie przepisać każdy atom, który zawiera Wasze imię, tak by pracował dla Was. Wystarczy, że swoimi słowami zadedykujecie każdą energię w świecie z Waszym imieniem na sobie, by pracowała ku Wam. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. No prościej już nie będzie.